Podologia jest bardzo dobrze rozwiniętą dziedziną medycyny na świecie. W Polsce dopiero powstaje. Jest specjalizacją z pogranicza kosmetologii i medycyny, która wymaga intensywnego rozwoju. Nauka ta łączy wiedzę wielu kierunków, to jest diabetologii z leczeniem stopy cukrzycowej, dermatologii, chirurgii, flebologii, ortopedii, techniki ortopedycznej, pielęgniarstwa, fizjoterapii oraz kosmetologii. Podologia zajmuje się profilaktyką, wspomaganiem leczenia, samym procesem leczenia oraz doborem prawidłowej pielęgnacji kończyn dolnych. Wiedza specjalistów na temat pielęgnacji stóp jest nadal stosunkowo mała. Również świadomość pacjentów, w jaki sposób można leczyć czy wspomagać leczenie, jest bardzo niewielka. Nowoczesne techniki podologiczne w prosty sposób pozwalają niwelować oraz zachowywać profilaktykę, wspomagają także leczenie, a nawet w sposób nieinwazyjny leczą zmiany chorobowe. Praca z osobami z dolegliwościami kończyn dolnych wymaga specjalistycznego zespołu interdyscyplinarnego, który zapewni ochronę zdrowia, jak również zadba o edukację i doprowadzi do pełnej sprawności stopy oraz całej kończyny dolnej. Celem studiów podyplomowych PODOLOGIA PRAKTYCZNA będzie zapoznanie słuchacza z podstawowymi czynnościami oraz zabiegami podologicznymi. Celem studiów będzie również zaznajomienie słuchacza z leczeniem wielu schorzeń kończyn dolnych. Słuchacz będzie miał także możliwość poznania różnych technik inwazyjnych oraz nieinwazyjnego leczenia chorób kończyn dolnych związanych z chorobami układu pokarmowego, układu krążenia, układu endokrynologicznego oraz innych pozostałych układów. Ponadto będzie uczestniczył w warsztatach leczenia stopy cukrzycowej oraz zabiegów chirurgicznych leczenia wrastającego paznokcia. Będzie to bezpośredni kontakt z pacjentem, chirurgiem oraz lekarzem specjalistą stopy cukrzycowej w poradniach przyszpitalnych. Studia mają wymiar praktyczny, dlatego główną formą prowadzonych zajęć będą ćwiczenia. Kadrę dydaktyczną kierunku stanowią doświadczeni wykładowcy akademiccy Uniwersytetu Medycznego imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu oraz praktycy, którzy na co dzień pracują z pacjentami. Kandydatami mogą być absolwenci medycyny, fizjoterapii, pielęgniarstwa, ratownictwa medycznego oraz kosmetologii.